Cześć, jest to film na temat worka treningowego bokserskiego Ring. Wymiar tego worka wynosi sto dwadzieścia centymetrów długości na trzydzieści pięć centymetrów szerokości. Ring ma dostępnych kilka rodzajów worków, także dłuższe do stu osiemdziesięciu centymetrów, czyli naprawdę takie duże kolosy, jak i mniejsze, przykładowo stucentymetrowe. I tak samo grubości są różne, czyli trzydzieści pięć centymetrów, jak ja mam tutaj, lub czterdzieści pięć, czyli sporo szersze, sporo grubsze worki. Co można powiedzieć o tym worze? Jeżeli ktoś chce go kupić, na pewno podzielmy ten film na dwie części, czyli to, co jest w nich na pewno fajne, oraz to, co niekoniecznie, przynajmniej mi się podoba. Na pewno fajne w worku treningowym Ring jest to, że mocowanie łańcuchów do taśm worka, czyli tutaj, jest wykonane z trójkątów. Trójkąty to są najlepsze rozwiązania, jakie mogą być stosowane do mocowania taśmy w workach. Tutaj są zastosowane trójkąty, są one mocne i to jest na pewno bardzo fajne. Natomiast jeżeli już jesteśmy przy tym trójkącie, to możemy powiedzieć, co jest tutaj od razu już nie za fajne. Mianowicie pierwsze oczko łańcucha, jakie jest przymocowane, nie ma na sobie zakrętki. Jeżeli brak zakrętki na pierwszym oczku łańcucha, to nie można zdjąć tego łańcucha. Jeżeli kupiłem ten worek z tym łańcuchem, z którym go kupiłem, no to niestety z tym łańcuchem on musi być, no chyba że sobie wezmę piłkę do metalu i te pierwsze oczko łańcucha po prostu przepiłuję, aby zmienić się na coś innego. W profesjonalnych, takich naprawdę fajnych rozwiązaniach zawsze pierwsze oczko łańcucha przymocowane do uchwytu na taśmie, czyli w moim przypadku trójkąta, jest zawsze z zakrętką, która zamyka ogniwo łańcucha albo otwiera przestrzeń między nim, aby można ten łańcuch było wyjąć. Sam worek, czyli materiał, z jakiego jest wykonany palwin, sześćset dwadzieścia gramatura na metr kwadratowy. Jest to naprawdę gruby wór, dobrze wykonany, jest odporny. Producent na niego udziela dwuletniej gwarancji. Dwa lata gwarancji, czyli dwa lata cały czas to możecie w niego nasuwać i jeżeli wam w ciągu dwóch lat on się schrzani, ten worek możecie bez problemu oddać do tej osoby, u której go kupiliście i on wam musi go wymienić na inny, ewentualnie zwrócić za niego kasę. To jest na pewno, czyli wytrzymały materiał, który no, podczas zwykłych takich treningów, czyli tam stajecie i go nasuwacie, to nie mówię, że słabo, możecie go mocno walnąć i on na pewno się nie rozwali, a przynajmniej nie powinien w ciągu dwóch lat, a jeżeli się rozwali, to i tak jesteście kryci, nie macie problemu, możecie go zwrócić. Trójkąt, jak mówiłem wcześniej, dobre. Taśmy. Taśmy są na tyle szerokie, że tutaj nie muszą być jeszcze szersze, bo niektórzy producenci się chwalą tym, że szerokość taśmy jest tam największa spośród innych worów, przez to jest najlepsze. Taśmy są mocowane na dość długim pałku, nie tylko tutaj, jak ją widzimy, czyli krótki siedmiocentymetrowy Długość taśmy. Ona jest jeszcze tutaj w środku worku, więc długość taśmy także jest w porządku. Jej szerokość jest identyczna jak szerokość dolnej partii trójkąta, więc także jest jak najbardziej w porządku. Szerokość taśmy około jeden do jeden i pół milimetra, no to jest taka średnia, ale tego worka, przynajmniej mojego, tego sto dwadzieścia centymetrów na trzydzieści pięć, więcej się nie wyładuje niż sześćdziesiąt kilogramów. Dlatego tutaj nie ma co się zastanawiać, czy taśma <clears throat> może być za cienka, gdyż jeżeli go wyładuję sześćdziesięciokilogramowym balastem, powiedzmy tymi ścinkami materiałów, to tutaj także nic się nie ma co schrzanić. Spód worka ma mocowanie na gumę. Guma elastyczna, którą można przyczepić do podłogi. Jest to dobre rozwiązanie, aczkolwiek w tym worku jest nie najlepszy ten uchwyt, dlatego że tutaj dobrze jakby był także stosowany trójkąt. Jeżeli tutaj jest kółeczko, to wiadomo, przy dużych naprężeniach to kółeczko będzie cały czas się wrzynało w końcówki taśmy, jaka jest od spodu wora, a tym samym będzie ją przecierało i to z czasem może się rozlecieć. Także kółeczko, samo mocowanie, że jest na spodzie tego worka, jest bardzo fajne i super, ale jakby był zastosowany tutaj trójkąt, może to producent ogląda. Gdyby był trójkąt, to już byście mieli punkt jeden więcej, gdyż trójkąt by był tak samo jak na górze lepszym rozwiązaniem, nie przecierał tej taśmy. Tutaj także przy tym mocowaniu na spodzie, które pokazałem, jest pas, który dodatkowo, czyli ta cała długość, który dodatkowo zabezpiecza ten worek od spodu, aby tam się nic nie rozwaliło. Wiadomo, ten cały ciężar naładowanego wora jest najbardziej odczuwalny tutaj przy spodzie, na spód, czyli te szwy, które są wykonane tutaj, muszą być nie tylko mocne, one same oczywiście powinny być na tyle mocne, żeby wytrzymały, ale dodatkowo ten pas, który pokazałem wcześniej, jeszcze to wzmacnia, aby tutaj nic spodem nie wyleciało podczas nawet bardzo trudnych treningów. Góra wora. Profesjonalne rozwiązanie, czyli wiązane, czyli wiązanie sznurówą. Wiązania są także wzmocnione stalówkami, aby tutaj nie przecierały one materiału worka. I wiązanie jest jak najbardziej dobrym rozwiązaniem, jest dużo lepszym niż ekspres. A tutaj do tego wiązania trzeba powiedzieć jeszcze jedno, że zakładka, jaką ma poszczególne zamknięcie worka, czyli wiadomo, worek, gdy jest związany jak sznurówka na ukos, musi mieć swoją zakładkę, aby podczas ćwiczeń środek tego worka, czyli wypełnienie te szmaty, one nie wypadały z tego wora górą. I stosuje się tutaj zakładkę. Zakładka w tym przypadku ma długość około pięciu centymetrów. To jest mało, to nie jest ciekawe coś, dlatego że zakładka, która stosowana jest z jednej strony zamknięcia wora, powinna być na tyle długa, aby tam na bankowo nic nie wypadało z tego wora. Zakładka powinna mieć minimum dru-, do drugiej, do połowy drugiej części worka. Natomiast w tym przypadku zakładka jest tylko leciutka, ona tylko trochę wchodzi na drugie, na drugą część zamknięcia. Jakby była dłuższa na całą długość drugiej połowy wora, albo chociaż do tej jej minimum połowy, to by było dużo lepsze rozwiązanie niż jest obecnie. Więc zakładka jest taka średnio wykonana. Jest, aczkolwiek ona tak naprawdę tutaj dużo nie będzie pomagała. I to także mam nadzieję, że jakiś producent ogląda i polepszy jakość tego wora. Poza tym worek w całości jest gładki. Tutaj szew na górze przy czerwonym napisie jest niewyczuwalny. Sam napis wykonany sitodrukiem, to nie był dziurowany materiał, nic go nie osłabiło jego siły. I w zasadzie o worze takie podsumowanie można powiedzieć tyle, że naprawdę jest spośród tych, jakie są dostępne w sklepach, na aukcjach internetowych, jednym z najlepszych w tych niskich cenach. Oczywiście, jeżeli ktoś chce kupić lepszy worek i by się zainteresował em, czymś lepszym, oczywiście by trafił na e, worki Bushido i tym podobne, które są wykonane już tak w całości, w przemyślany sposób i w całości starany, który się stara wykonywać dobre wory i wszystkie jego elementy, które są naprawdę super. Natomiast Ring kosztuje około dwa razy taniej. Mówię o konkretnym tym modelu i zaraz powiem dlaczego. Kosztuje około dwa razy taniej i jest naprawdę wykonany nieźle. Worek za ten przykładowo dałem około dziewięćdziesiąt złotych. To nie jest mało jak na pusty worek, bo on nie był wypełniony, samemu go wypełniałem. Ale wykonany jest nieźle, tak jak można powiedzieć na koniec podsumowanie. Same zastosowanie trójkątów, dobre taśmy, dobry materiał, który go tworzy, mocowanie na spodzie, wiązanie u góry, to jest w porządku. Natomiast to, co jest w nim nie w porządku, to jest mocowanie na spodzie, które jest kółeczkiem, to będzie się przycierało na taśmie. Pierwsze ogniwo łańcucha jest do dupy, gdyż nie jest otwierane i nie mogę wymienić łańcucha na przykład na dłuższy lub krótszy. Oraz zakładka zamykająca górną pokrywę worka jest za krótka. Ona jest na tyle krótka, że ona prawie, prawie trochę daje, ale mało co daje, mogłaby być sporo dłuższa. I w zasadzie tyle o tym worze. I teraz y, najważniejsza sprawa. Nie, sto-, nie sugerujcie się samą nazwą ring, że każdy ring, jaki kupicie, to będzie miał e, taki opis, jaki ja mówię w tym filmie. Dlatego, że sprzedawcy, producenci mają kilka identycznych prawie z wyglądu worów o tej samej nazwie, bo one nie odróżniają się na model jakiś tam X dwa, X coś tam trzy czy coś, tylko po prostu jest ring sam sobie. Natomiast zwracajcie uwagę na to, czy będą tutaj u góry trójkąty, gdyż sprzedawcy sprzedają jedne wory tutaj na górze do taśmy z trójkątami, a inne wory, które mają kółeczka. Kółeczka syf nie polecam, nie stosujcie nigdy czegoś, co ma mocowanie do taśmy kółeczek.
I zwracajcie uwagę na to, bo ringi są różne, te wory jedne są z kółeczkami, jedne z trójkątami, jedne z mocowaniami, inne bez tych mocowań. Warto szczególnie zwracać uwagę na te wszystkie elementy, aby były wykonane w porządku. Moja ocena taka ogólna tego wora, czyli cena względem jakości, powiedzmy, że w skali od jeden do dziesięciu, to bym mu dał siódemkę. Siódemka taka trochę może naciągana ta siódemka, ale jednak to jest wysoka ocena i na pewno jest to z tych tańszych worków jeden z wykonanych tak bardziej profesjonalnie niż te, jakie w podobnej cenie znajdziecie na w sklepach czy na aukcjach w podobnej cenie wykonane, a jednak w podobnej cenie, a jednak wykonane dużo gorzej. To tyle na temat worka treningowego Ring z mojej strony. Dzięki za obejrzenie filmu.